Pizda, się nie odzywaj.
Bo ja dzisiaj kończę, tato.
A mnie to nie interesuje, co ty robisz.
No. A dlaczego dzisiaj Rafał mnie zabrał?
Daj mi, daj, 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 daj mi kurwo pooglądać.
A dlaczego mnie Rafał zabrał? Bo mnie kocha.
No.
Ciebie nienawidzi, a mnie kocha.
No.
A czemu na Czeczeniu mnie spotkał? A widzisz? Bo śledził mnie.
No nie da jebana obejrzeć, kurwisko, no nie da obejrzeć, szmata pierdolona.
Ja nie szmata, kurwo. Kurwisku.
Tam kurwo śpisz sobie.
Ja ci dam, kurwo, tej cfelu jebany. Trupianio.
On kurwa dziwko.
Ty żółty chuju. Żółty chuj.
A chuj cię obchodzi, jaki ja jestem.
Żółty. Moja mama zobaczy, to ty kurwa zbladniesz. Chuju. Każdy ci nienawidzi. Na Czeczeni.